Widzowie wściekli po roztańczonym PGE Narodowym. Tyle płacić za playback. 28 września na Polsacie widzowie mogli obejrzeć kolejną edycję show Roztańczony PGE Narodowy. W wydarzeniu wzięły udział gwiazdy muzyki disco polo i pop, na jednej scenie stanęli chociażby Zenek Martyniuk, Marcin Miller czy Doda. W sieci można już przeczytać dość skrajne komentarze na temat widowiska. Widzowie zarzucają przede wszystkim wszechobecny playback. Roztańczony PGE Narodowy, stacje telewizyjne dzisiaj prześcigają się w pomysłach na wydarzenia muzyczne, które miałyby ściągnąć prawdziwą śmietankę gwiazd. I tak jak flagowym festiwalem TVN jest ten w Sopocie, tak Polsat zrealizował już ósmą edycję show Roztańczony PGE Narodowy. Widowisko, jak wskazuje nazwa, ściąga gwiazdy wykonujące muzykę taneczną, głównie pop i disco polo. Wśród gwiazd obecnych na deskach sceny na Stadionie Narodowym można było zobaczyć Zenka Martyniuka, Marcina Millera, Dodę, Blankę czy Skolima. Widzowie zdążyli już obszernie skomentować poszczególne występy w sieci. Niestety pojawiło się mnóstwo głosów krytyki skierowanych w stronę gwiazd, jak i samego wydarzenia. Tyle płacić za playback, ceny biletów za koncert różniły się, jednak wahały w granicach od 172 do 230 zł, a te najlepsze można było kupić nawet za 745 zł. Tym bardziej widzów mocno zirytował fakt, że niektóre gwiazdy zdecydowały się na występ z playbacku. Taki zarzut pojawia się pod nagraniem Zenka Martyniuka, który miał śpiewać szybciej niż puszczone nagranie. Identyczne oskarżenia padły też w stronę Skolima. Internauci nie przebierali w słowach i dosadnie napisali, co myślą o takim zachowaniu. Tyle kasy za bilety i playback. Żenada i wstyd, nieźle. Zenek wszedł szybciej niż playback. Jak można tyle pieniędzy dać za bilet, żeby słuchać, jak z playbacku śpiewają? Na koncercie nie zabrakło też zagranicznych gwiazd. Widzów przyciągnął występ zespołu The Kolors.